Cukier w dużych dawkach jest toksyczny i prozapalny. Konsumowany w dużych ilościach sprawia, że tętnice przestają być elastyczne, a ich ścianki pękają. Organizm w miejsca pęknięć wysyła białko, cholesterol i wapń, żeby załatać powstałe uszkodzenia, co powoduje nagromadzanie się blaszki miażdżycowej, przez co otwór tętnicy się zwęża i utrudnia przepływ krwi do serca i mózgu, ponieważ hemoglobina utyka w tym wąskim odcinku. Białko w czerwonych krwinkach transportuje przecież tlen do tych organów. Jeśli blaszka pęknie, może powstać skrzep krwi, który całkowicie zablokuje tętnicę, co może spowodować zawał serca lub udar mózgu. Osłabione ściany tętnic mogą doprowadzić do ich rozdęcia, tak zwanego tętniaka, który może pęknąć. Dlatego unikaj konsumowania rafinowanych produktów, do których dodawane jest mnóstwo cukru. Aby cieszyć się dobrym zdrowiem, trzon diety powinny stanowić warzywa, jajka, mięso, kiszonki i ryby.